Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Dzień dobry, Kujawsko-Pomorska Szkoła. Jest wciąż z nami pani profesor Jolanta Serocka, więc rozpoczynamy drugą część języka polskiego. Uwaga maturzyści, skupcie się.
Tak jest. Dzień dobry. Kto dotarł? Dzień dobry. Kto został z poprzedniej lekcji? Też dzień dobry. Zaczynamy. Powtórki z kolejnej epoki, czyli z pozytywizmu. Powtórki do matury. I tutaj, jak widzicie na zdjęciu, wieża Eiffla. No i pytanie do Was, co ta wieża Eiffla ma wspólnego z pozytywizmem? Nie wiem, na ile wiecie, może już ktoś kojarzy, przypomina sobie, z jakiego powodu właśnie wieża Eiffla sławna jest kojarzona z pozytywizmem, a może nie była, od tego momentu już wiecie, żeby jednak z tą epoką ją kojarzyć. Zatem zapraszam. Tutaj też zdjęcie macie z XIX wieku planu, znaczy zdjęcie nie jest z XIX wieku, ale plan wieży jest z XIX wieku. Jak tutaj konstruowano tę wieżę, warto wiedzieć i tutaj w ramach takiej może ciekawostki, nie wiem, na ile kojarzycie, że rzeczywiście w tamtym czasie, kiedy wieża Eiffla powstawała, była jednym z najwyższych budowli, jedną z najwyższych budowli w Paryżu i piątą obecnie co do wysokości we Francji w ogóle. Natomiast w momencie powstania właśnie była najwyższą wieżą na świecie i to taki konstrukt inaczej nazywany żelazną damą, żeby podkreślić właśnie ten charakter żeński. W XIX wieku zawdzięcza też sławę swoją wystawie, bo powstała właśnie w związku z tą wystawą światową w 1889 roku, by upamiętnić setną rocznicę rewolucji francuskiej, ale także zademonstrować poziom myśli ludzkiej w tamtym czasie. I co tutaj ciekawe, podkreślał ten projekt architektoniczny walory stali. Do tej pory Uważano, że jest to za prosty materiał budowlany, którego też ze względów takich estetycznych starano się unikać. Także wieża Eiffla, wszystkie te stereotypy myślenia, które do tej pory obowiązywały między innymi w tym nurcie akademickim, który idealizował co prawda rzeczywistość, pokazywał, ale w sposób taki wysublimowany, idealistyczny. Tymczasem konstruktorzy wieży postawili na praktycyzm i na właśnie tę w ich rozumieniu metodę właśnie nowoczesną, naukową, pokazującą, jak można twórczo tę stal wykorzystać. Warto wiedzieć o tym, że jedynie w Polsce pozytywizm to nazwa, która określa ten nurt kulturowo-literacki i historyczny jednocześnie, ponieważ w całej Europie inne nazwy są stosowane do tendencji, jakie w tamtym czasie były popularne. Czyli z jednej strony chodziło właśnie o tę rewolucję przemysłową, ale z drugiej strony też o takie aspekty kierunkowe związane z filozofią. August Comte właśnie nadał takie znaczenie temu kierunkowi, czyli podkreślił rozwój cywilizacji i dobrobyt społeczeństw może zapewnić jedynie wiedza pozytywna, tak? Bo ona jedynie daje takie poczucie pewności, ścisłości, no i przede wszystkim motywuje do praktycznego działania. Praktycyzm to jeden z ważniejszych aspektów tamtejszej filozofii, tego sposobu myślenia. Zatem w Europie raczej inne nazwy można spotkać związane z tym czasem XIX wieku, czyli realizm, zwróćcie uwagę na właśnie naturalizm jako tendencję i, o której już mówiłam, rewolucja przemysłowa, bardzo istotny aspekt życia tamtych czasów. W Polsce ze względu na sytuację naszą polityczno-społeczną, pozytywizm to czas po powstaniu styczniowym, czyli od czasu klęski powstania styczniowego 1864 roku do lat 90. XIX wieku, kiedy to pojawiły się tendencje związane już z końcem wieku. Poezja dekadencka, między innymi Kazimierza Przerwy-Tetmajera, wpłynęła na to, że można mówić o już nowej epoce, o modernizmie, o czym w przyszłym tygodniu. Natomiast dzisiaj się skupiamy na tych aspektach pozytywistycznych. No i przede wszystkim, jeżeli mówimy o pozytywizmie, zwróćmy uwagę na to podłoże filozoficzne, bo ono jest szczególnie tutaj istotne. Czyli przede wszystkim pozytywizm zwracał uwagę na człowieka i jego rolę w społeczeństwie. Inaczej niż w romantyzmie człowiek nie miał tu tak rozwijać tego swojego indywidualizmu, ale miał służyć głównie społeczeństwu. W Polsce było to szczególnie istotne, o czym za moment, ponieważ ze względu na brak państwowości, tak, na podzielenie Polaków pomiędzy trzech zaborców i także dysponowanie całym potencjałem intelektualnym, ekonomicznym, gospodarczym Polaków bez pozbawionych państwowości powodowało, że szczególnego znaczenia nabierały te tezy w warunkach polskich, której na mapie, jak wiemy, nie było. Nauki przyrodnicze wpłynęły bardzo silnie na ukształtowanie myślenia o roli człowieka w społeczeństwie, czyli uważano, że człowiek jest częścią tego świata przyrody i w ten sposób również wyjaśniano, w tym kontekście wyjaśniano to, jak człowiek powinien się zachowywać, jak żyć i jakie ma powinności wobec innych. Ważnym takim przeświadczeniem był scjentyzm, tak? Czyli uważano, że świat można wyjaśnić jedynie naukowo i powinien on być poznawany poprzez doświadczanie świata, różnych jego przejawów. Istotna w tamtym czasie teoria Karola Darwina, ewolucjonizm, tak? Cały świat podlega ewolucji, ciągle się zmienia. Tutaj przypomnę, można sobie zajrzeć do różnych filmów, które tę kwestię rozwijają w tamtym czasie, związanych właśnie z interpretacją chociażby powstania człowieka, tak? Co na to Darwin, co na to Biblia, jak te dwie teorie pogodzić. Zachęcam do rozważań na ten temat. Myślę, że doprowadzą Was do ciekawych też wniosków i kontekstów. Inna kwestia to utylitaryzm Johna Milla. Przeświadczenie, że człowiek jako jednostka powinien służyć społeczeństwu, tak? Czyli użyteczność, pożyteczność to te kategorie, które są w pozytywizmie bardzo ważne i stanowią podstawę myślenia o człowieku i o jego roli w świecie. Czy organicyzm Herberta Spencera przyznający człowiekowi rolę elementu, tak, jednego z organizmów, ale też w społeczeństwie, które było porównywane do żywego organizmu, powinny funkcjonować bardzo dobrze i ze sobą współpracować, współdziałać wszystkie jego członki po to, żeby ten organizm mógł się rozwijać, żeby był prężny i żeby mógł w sposób harmonijny pracować. Zatem te krótko tylko tutaj zasygnalizowane przeze mnie teorie filozoficzne stanowiły bazę myślenia człowieka o sobie, o świecie w pozytywizmie.
Ale nie były to jedyne przekonania. Zaczęto podkreślać wagę obserwacji rzeczywistości, ponieważ skoro człowiek jest istotą przynależną, podlegającą tym samym prawom co inne stworzenia w świecie przyrody, to należało też tę zależność odwzorowywać. Jednym z takich ważniejszych dzieł, które wpłynęło wyraźnie na opinię publiczną w tamtym czasie i było też było takim elementem nowej estetyki i nowego pojmowania też roli sztuki, był ten obraz pod tytułem Kamieniarze Gustawa Courbeta, czyli przede wszystkim zwróćcie uwagę, 1849 rok, w momencie wystawienia tego obrazu wywołał on faktyczną rewolucję. Zwolennicy podkreślali, że prawdopodobnie ten obraz powinien zawisnąć w kościele po to, żeby podkreślić właśnie, uświęcić tych robotników, którzy tutaj są na pierwszym planie. Zwróćcie uwagę, realizm jako odtworzenie rzeczywistości, czyli pokazanie stopionych niemalże z tłem naturalnym dwóch robotników pracujących ciężko. Nie widać ich twarzy, są skupieni na pracy, ale też pojawią się takie elementy znamionujące już kolejny kierunek, czyli naturalizm, tak? Bo o ile realizm odtwarzał rzeczywistość, skupiał się na właśnie metodzie prawdopodobieństwa i jak najwierniejszego pokazania rzeczywistości, o tyle naturalizm szedł dalej w kwestii odwzorowania szczegółów i pokazania tego, co niemiłe, brzydkie dla oka. I to właśnie eksponował, ponieważ taka jest natura świata, zdaniem naturalistów, eksponowanie też elementów fizjologicznych będących opowieścią o prawdziwej naturze człowieka i świata. Stąd zwróćcie uwagę, łachmany, tak, są te właśnie podziurawione ubrania, to są już takie elementy też znamionujące ten kolejny kierunek. Sztuka w tamtym czasie realistyczna, naturalistyczna, bardzo ciekawie pokazująca też ideały epoki, tak, czyli sztuka też miała pokazywać człowieka i jego powinności wobec społeczeństwa, miała być użyteczna. I tak właśnie to się też dzieje, zwracać uwagę na codzienność, na te elementy typowe dla ludzkiej egzystencji. Natomiast co się takiego działo w pozytywizmie polskim? Ze względu na, tak jak już wiecie, sytuację pozbawienia państwowości i represji popowstaniowych we wszystkich zaborach, chociaż w tym zaborze rosyjskim pamiętamy, że był to szczególnie ważny problem, odbywał się spór starych i młodych, jak to zwykle spór pokoleniowy, tak było w poprzednich epokach, natomiast tutaj nabrał on szczególnego znaczenia ze względu na kontekst, o którym wspomniałam, czyli ważna w tamtym czasie postawa młodych pozytywistów, nie tylko Aleksandra Świętochowskiego, tutaj też właśnie chociażby Bolesław Prus był zaliczany, tak, czy Eliza Orzeszkowa. Aleksander Świętochowski i publicystyka w artykule My i Wy z 1871 roku wskazywał właśnie na te różnice nie do pogodzenia jego zdaniem. Wskazywał na to, że już ta literatura romantyczna i jej konwencje się przewartościowały, należy zwrócić się ku nowym ideom, ku nowemu ukazywaniu świata. Stąd też odrzucono romantyczną ideę walki o niepodległość, rozumianej jako właśnie walka zbrojna. Pozytywiści sądzili, że skoro w tym momencie politycznym, ekonomicznym, dziejowym nie można, nie sprawdziły się te idee narodowo-wyzwoleńcze, bo zakończyły się po prostu fiaskiem, to należy zająć się właśnie przygotowaniem społeczeństwa i organizacji państwa, którego nie było rzeczywiście w tamtym czasie, do tego, kiedy nastaną sprzyjające warunki, aby to państwo mogło dobrze funkcjonować, jeżeli już będzie można myśleć o jego niepodległości. Natomiast w tym momencie było to ich zdaniem niemożliwe, więc trzeba się zająć poprawą tych elementów praktycznych, na które w tym momencie ma się wpływ, tak? Czyli chodziło o elementy związane po pierwsze z pracą organiczną, tak? I pracą u podstaw. Wywodzące się hasła realizowane na co dzień, ale wywodzące się, jak już wiecie, z filozofii. Praca organiczna oznaczała w praktyce tyle, że należało tę przedsiębiorczość w polskich rękach utrzymać i ją rozwijać po to, żeby dawać pracę innym i żeby ten kapitał gromadzić w polskich rękach, co było bardzo istotne, szczególnie w kontekście represji popowstaniowych, o czym za chwilę. Ale i praca u podstaw, która tutaj podkreślała wagę pracy z analfabetami, ponieważ było ich bardzo dużo, z brakiem umiejętności przystosowawczych, nie tylko chłopów, którzy po uwłaszczeniu musieli stworzyć sobie nową rzeczywistość i w momencie, kiedy przenosili się do miast też bardzo często, nie umieli wykonywać podstawowych prac, czy musieli się uczyć nowych zawodów i tak samo dotyczyło to innych aspektów, czyli rozpadła się warstwa szlachecka, tak? Czyli w momencie raz, że uwłaszczenia chłopów, dwa, zmiany represji popowstaniowych, kiedy konfiskowano majątki po powstaniu, po klęsce powstania styczniowego, nagle się okazało, że szlachcianki, szlachcice muszą, żeby przeżyć, przenieść się do miast i uwaga, albo wybrać zawody właśnie typowe dla inteligentów w tamtym czasie, albo też uczyć się zawodu i zasilić warstwę mieszczańską.
Także zwróćcie uwagę na te aspekty istotne w tamtym czasie, takiej konieczności przystosowania się, elastyczności. Więc z jednej strony praca u podstaw miała na celu właśnie nauczenie, danie tej możliwości utrzymania się, ale z drugiej strony też chodziło o to, żeby oświecić ludzi w taki sposób, aby nauczyć ich czytać, pisać, bo analfabetyzm w Polsce w tamtym czasie, której nie było na mapie, ale we wszystkich zaborach był bardzo duży, szczególnie w zaborze rosyjskim. Kolejne konsekwencje to równouprawnienie kobiet, tak? Bo kobiety, szczególnie po tym, że wielu mężczyzn zostało zesłanych albo zginęło, musiały wziąć swoje sprawy w swoje ręce, utrzymywać rodzinę, utrzymywać siebie, żeby po prostu przeżyć. Stąd też kolejna kwestia emancypacji kobiet, no i asymilacji Żydów. Pomysł pozytywistów na to, aby zasilić jednak, sprawić, aby ten organizm prężnie działał, zasilić go o nowe tutaj siły też ekonomiczne i społeczne, czyli chodziło o włączenie do społeczności Żydów, tak? Którzy ze względu na swoją odmienność i religijną, i też tutaj chodziło o pochodzenie i tradycji, tak, i obyczajowości, co za tym też szło. Chodziło o to, żeby ich wcielić do jednak tej społeczności, aby można było razem funkcjonować i dać też nowe możliwości rozwojowe. Inne aspekty związane z pozytywizmem i z tym, jak pojmowano rolę człowieka w tamtym czasie, eksponowały literatura, ale też sztuka. Tak? Czyli jak już zwróciliście na tym obrazie uwagę, na obrazie Courbeta pojawiła się praca jako ważny temat, jako ważny motyw. Pokazywano bardzo często społeczeństwo w różnych jego tutaj odsłonach. Pokazywano miasto jako właśnie tło, ale też jako temat, ważny temat sam w sobie. Nauka i wiedza były ukazywane jako źródło postępu w tym właśnie ujęciu. Miłość do ojczyzny dosyć w taki troszeczkę inny sposób, w sposób pozytywistyczny, czyli ukazana miłość często jako praca, asymilacja Żydów jako temat i już, tak jak właśnie też powiedziałam, konsekwencja też tych haseł, tych tendencji nowych, które się pojawiały, emancypacja kobiet. Czyli te aspekty w tamtym czasie znalazły swoje odzwierciedlenie w tamtejszej literaturze, ale też sztuce. I jeśli chodzi o polskie tutaj inspiracje, też jeśli chodzi o sztukę, To nie tylko Józef Chełmoński, ale też Aleksander Gierymski. Ciekawe obrazki z życia codziennego, tak jak tutaj macie Żydówkę z pomarańczami. Pokazane jest miasto w tle, na pierwszym planie, tak, czyli jest to, zwróćcie uwagę, konwencja realistyczna, pokazana kobieta, tak, na pierwszym planie, zwracana jest uwaga na właśnie jej tutaj też z jednej strony zwykłość, a z drugiej strony jednak piękno tej zwykłej, codziennej chwili. No i też właśnie zwróćcie uwagę na ten element realistyczny, na odwzorowanie nie tylko miasta w tle, ale przede wszystkim kobiety, sposobu jej życia. Zwróćcie uwagę na elementy ubrania, tak, czy na te atrybuty, które określają jej tutaj sposób funkcjonowania na co dzień, co było bardzo istotne dla pozytywistów. I jeśli już o tym rozmawiamy, to najwybitniejsi twórcy tamtych czasów pozytywistycznych to w Europie, i tutaj od razu też powiem, być może nie znacie wszystkich tych twórców, bo na przykład nie była to lektura obowiązkowa i nie znacie, nie zetknęliście się, nie przejmujcie się tym, tak? To są też tutaj dodatkowe rzeczy, które na przykład warto byłoby znać, warto byłoby się nimi zainteresować, bo ponieważ pokazują troszeczkę szerszy kontekst niż ten, który znacie. Zatem bardzo ciekawie ten realizm w tamtym czasie i problemy tamtych czasów ukazywały na przykład powieści Balzaca, między innymi taka ważna powieść Ojciec Goriot, piętnująca uniwersalny problem bycia właśnie karierowiczem, oparcia się na właśnie tych wpływach społecznych, ale też w zbytnim zaufaniu pieniądzowi, tak, który tak naprawdę unieszczęśliwia, powoduje degradację moralną bohaterów i nie przyczynia się wcale do poczucia szczęścia. Czy forma tutaj angielska od takiej strony nizin społecznych, pokazanie zmieniającego się świata w kontekście właśnie powieści Dickensa, tak, konkretnie Dawida Copperfielda, czy naturalistyczna powieść inspirowana naturalizmem właśnie Zola jako tutaj przedstawiciel czołowy, tak, tego nurtu, ukazujący człowieka w jego takiej fizjologii w codzienności, ale też w ukazaniu jako podlegającego tym samym prawom, co inne stworzenia, tak? Czyli ten naturalizm bardzo ciekawie tutaj u Zoli został pokazany. Czy od strony takiej kobiecej, tak, jeżeli mówimy o emancypacji, o tym, że zwrócono uwagę też na kobietę i na jej pragnienia Flauberta, pani Bovary, gdzie interesująco została ukazana ta postać kobieca i rola jej zaczytania się właśnie w koncepcji takiej miłości romantycznej, romansowej i do czego to wszystko prowadzi. Bardzo ciekawa kreacja, polecam. Czy już znana Wam z poprzednich lekcji, tutaj odsyłam do lekcji z klasy drugiej, omawiałam najważniejsze problemy związane ze zbrodnią i karą Fiodora Dostojewskiego. W czasie, kiedy utwór powstawał w Rosji, jeszcze taka konwencja romantyczna panowała. Natomiast jeśli chodzi o datę powstania, wydania utworu, to właśnie w Europie był to pozytywizm. W Polsce był to pozytywizm, gdzieniegdzie już się pojawiały tendencje modernistyczne, gdzie też bardzo ciekawie pokazano w sposób taki <coughs> realistyczny Petersburg, ale też problemy tamtych czasów, czyli w kontekście już Rosji. <coughs> Czy w inny sposób pokazująca wojnę właśnie podczas kampanii napoleońskiej u Lwa Tołstoja Wojna i pokój, czy jeszcze ciekawsza odsłona <coughs> u Gogola Martwych dusz. Wszystkie te aspekty też składają się na taki ciekawy odbiór tej rzeczywistości z punktu widzenia Rosji, bo to też jest bardzo ciekawe zjawisko. Zachęcam do zgłębiania. <coughs> W Polsce. W Polsce, moi drodzy, ważni pozytywiści, zwróćcie uwagę, pojawiają się i tutaj kroniki tygodniowe Prusa. Kroniki tygodniowe, czyli słuchajcie, cykl felietonów, jaki pisał Prus w tamtym czasie. Co istotne, należy pamiętać, iż rozwój publicystyki, szczególnie felietonistyki, jako nawet w wydaniu Prusa arcydzieł, można byłoby powiedzieć, takich krótkich form narracyjnych, też dodatkowo poza tymi felietonami, zwracają uwagę na bardzo ważną funkcję słowa w tamtym czasie, tak? Czyli literatura miała pełnić funkcję utylitarną, miała służyć społeczeństwu, miała uczyć o tych nowych, przekonywać do tych nowych haseł, nowych idei, które miały wychowywać tego nowoczesnego, pozytywnego człowieka, czyli żyjącego dla społeczeństwa, nie tylko dla siebie, użytecznego.
I zarówno te felietony w sposób taki i humorystyczny, i ironiczny, i sarkastyczny łączyły bardzo ważne problemy tamtych czasów z zapleczem takim historycznym, jak i widać to w Lalce Bolesława Prusa. Jak wiecie, jest to powieść realizmu krytycznego, która pokazuje w sposób taki panoramiczny najważniejsze problemy tamtych czasów, tak? Czyli z jednej strony i deklasację arystokracji, i nowe wyzwania, ale też nowych właśnie bohaterów. Zarówno jest i emancypacja kobiet, i jest praca organiczna, i praca u podstaw, i właśnie nowi bohaterowie, o których też będzie za moment mowa. Więcej o lalce było na lekcjach dla klasy drugiej, odsyłam Was. Tam jest materiał, jeżeli ktoś jeszcze chce sobie lalkę powtórzyć, ma taką możliwość. Czy Eliza Orzeszkowa ze swoją powieścią tendencyjną Nad Niemnem, pokazującą nie tylko nadniemeńską przyrodę, w czym naśladuje, poniekąd nawiązuje do epopei Adama Mickiewicza, ale już z nowym elementem, czyli wskazująca na to, jakie są ideały etyczne epoki pozytywizmu, jak należy postępować, a jak nie, kreując bohaterów w odpowiedni sposób zgodnie z tendencją, tak? Czyli bohaterowie pozytywni to ci, którzy kultywują pamięć o przodkach, o powstańcach styczniowych, ale też ci, którzy kultywują ideał pracy. Czy Gloria Victis, utwór, który dopiero pod koniec pozytywizmu powstał, pokazujący, oddający hołd bohaterom powstania styczniowego, czyli te elementy już troszeczkę nowe, typowe dla kolejnej epoki, która powróci do tych myśli narodowo-wyzwoleńczych. A tutaj Orzeszkowa pokazuje właśnie, że należy jednak tym powstańcom złożyć hołd. Bardzo ciekawe zabiegi, polecam, zajrzyjcie, przyjrzyjcie się chociażby temu, jak tutaj zastosowała autorka stylizację biblijną. Czy Henryk Sienkiewicz nietypową, jak na tamte czasy i często krytykowaną przez pozytywistów w tamtym czasie, taką tendencją do zaglądania w przeszłość i stworzenie koncepcji powieści historycznej zawierającej elementy też fantazji, po to, żeby podkreślić, że kiedyś w przeszłości Polacy zwyciężali i skoro tak było, to właśnie ku pokrzepieniu serc przywoływał Sienkiewicz w swojej trylogii te fakty, ale też w Krzyżakach pokazywał i w Quo Vadis, że dobro zwycięża zło, mimo nawet trudnego kontekstu. Czy Maria Konopnicka z Mendlem Gdańskim, pokazująca właśnie ideał epoki, czyli asymilacji Żydów chociażby, czy w Rocie podkreślająca właśnie trwałość tożsamości polskiej mimo zaborców, którzy stają się wrogami, czy poezja Adama Asnyka do młodych z wierszem programowym. Bardzo zwróćcie uwagę, tutaj przede wszystkim przeważa jednak epika, no bo cechy takie typowe to ten właśnie realizm, naturalizm, tendencyjność, utylitaryzm, dominacja prozy epickiej. Mówi się o tym, że to poezja czasów niepoetyckich, tam powstawała nie tylko Asnyk, ale też Maria Konopnicka, tylko były to takie obrazki już bardziej z życia chłopów chociażby. Język ezopowy w tamtym czasie, jako że nie można było mówić wprost ze względu na cenzurę, i w powieści Orzeszkowej Nadniemnej, i w innych utworach on się też pojawia. No i nowy typ bohatera. Właśnie zobaczcie, w Lalce chociażby dużo jest przykładów tych typów, chociażby działacz społeczny, kupiec, fabrykant, czy inteligent zaangażowany w pracę u podstaw społecznych. Pojawia się uczony, pojawia się kobieta niezależna, idealista, patriota, prosty człowiek z ludu, Żyd asymilujący się z polskim otoczeniem. I teraz zadanie dla Was. Poprosiłabym, żebyście do tych typów bohaterów tutaj wskazanych znaleźli przykłady literackie, czyli jaki bohater i w jakim utworze reprezentuje dany typ literacki. To jest zadanie dla Was, poza innymi, które sobie wyznaczycie. Natomiast ja w tym momencie już Wam dziękuję za uwagę. Proszę, dajcie znać, co Was interesuje. Ja ze swojej strony zapowiadam, że w przyszłym tygodniu powtarzamy kolejne epoki, czyli modernizm i dwudziestolecie międzywojenne. A dzisiaj już dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia.